Zawsze kupujesz złe jabłka. Czas to zmienić. Z zewnątrz jabłko może wyglądać idealnie, a w środku być suche, mączyste i bez smaku. Zazwyczaj patrzysz tylko na kolor i kształt owocu, nie zdając sobie sprawy, że całą wiedzę na temat jabłka masz dosłownie pod ręką. Ten mały szczegół mówi wszystko. Kiedy jesteś w sklepie, zwróć uwagę na ogonek. To jeden z najprostszych sposobów, by wybrać najlepsze owoce. Gdy ogonek jest suchy, twardy i łamliwy, jabłko jest już stare, wyschnięte i straciło większość smaku. Jeśli jednak ogonek delikatnie się ugina, jest miękki i sprężysty, masz przed sobą owoc, który dopiero co został zerwany lub był dobrze przechowywany. Ten prosty test z ogonkiem to trik, którego używają nie tylko sadownicy, ale także szefowie kuchni, wybierając owoce na świeże soki i desery. Ogonek to jak podpis jakości, który nie da się oszukać. Jeden ruch ręką i już wiesz, czy jabłko warte jest swojej ceny, smaku i miejsca w twoim sklepowym koszyku. To szybki sposób, który pozwala zaoszczędzić czas na wybieraniu najlepszych jabłek w sklepie. A przecież każdy chce chrupiące, soczyste jabłko, które naprawdę smakuje. Wystarczy spojrzeć, dotknąć i zaufać naturze.